Witaj na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam Cię po raz kolejny bardzo serdecznie i cieplutko i zapraszam do kolejnego czytania, ale czytania takiego troszeczkę innego. Może masz jakiś problem, jakiś kłopot z rozwiązaniem jakiejś trudnej, ciężkiej sytuacji i zamartwiasz się tutaj, w jaką stronę to pójdzie, nie wiesz, <clears throat> co z tym masz zrobić. Zobaczymy, jakie tutaj pokażą się karty, o co tutaj będzie chodziło, czy tutaj w ogóle. Właściwie to możesz zadać sobie różne pytania, czy to ze sfery zawodowej, prywatnej, relacji intymnych, związków tutaj, czy może tych relacji z ludźmi, prawda, tutaj w postrzeganiu jakichś pewnych spraw, które się <clears throat> wytworzyły <clears throat> pomiędzy tobą a kimś innym. Zobaczymy sobie tutaj właśnie za pośrednictwem jednej karty anielska odpowiedź i tutaj przesłania aniołów na każdy dzień inna karta. Jeżeli spodoba Wam się to czytanie, to może będziemy sobie tutaj kontynuować każdego dnia w miarę moich możliwości, tutaj przy moim czasie oczywiście, taki rozkład kart. Kartami też Kipera, które bardzo, bardzo lubię, które zgłębiam. One są tak wymowne i potrafią udzielić super odpowiedzi, szybkiej odpowiedzi w danym temacie, ale też i kartami Tarota sobie tutaj też sprawdzimy. Nie byłabym sobą, ponieważ karty Tarota to jest moja największa miłość, pasja, tarot, karty Tarota. Także kochani, to czytanie jest ogólne. Może te osoby, które tutaj zajrzą na to czytanie, na ten mój kanał, może przyciągnę tutaj taką energię tych osób, które borykają się z jakimś zapytaniem, z jakimś tam problemem i nie wiedzą, w którą to stronę pójdzie, czy Czy w koniec z czymś, czy początek czegoś nowego, <clears throat> czy pewne, <clears throat> przepraszam, czy pewna transformacja. Zobaczymy tutaj, co tutaj z tego wyjdzie, jak tutaj pójdzie to czytanie. Będzie to jedno czytanie, nie będzie to na dwie czy trzy opcje i zobaczymy sobie, jakie tutaj podpowiedzi, o co tutaj będzie chodziło. Także zapraszam Was do czytania, tutaj do wysłuchania. Może będzie tutaj przydatne to czytanie dla Ciebie, dla kogoś z Państwa. Ale proszę też, kochani, o subskrypcję mojego kanału. Tak jak mówiłam, jeżeli wskoczy mi tutaj 4000 subskrypcji, zrobię live'a, będą darmowe pytania, będziecie Państwo mogli tutaj zadać po jednym pytaniu, tak jak obiecałam. Zobaczymy, w jakim tempie to tutaj ten wzrost do tej czwórki a będzie, jak szybko. No, ale obiecuję, zrobię coś takiego dla Państwa, dla moich subskrybentów. Ale do rzeczy, do dzisiejszego czytania. Zobaczmy zatem. Jedna karta, o co tutaj chodzi. Sytuacja się polepszy. No zapewne tutaj już anioły chcą przekazać, że jest jakiś problem, jest jakieś zmartwienie. <clears throat> Ale zobaczmy jeszcze tutaj, z czym to może się wiązać, jak tutaj przesłania aniołów też jeszcze będą chciały pokazać. Jedną kartę poprosimy. Przedsiębiorca. Może tutaj chodzić o Twoje sprawy zawodowe. Zobaczymy, jak jeszcze tutaj kartami Kipera właśnie sytuacja się polepszy. Przedsiębiorca to, kochani, opis tutaj jest, to jest samozatrudnienie, jest zgodne zarówno z Twoim usposobieniem, jak i celem. Pracując na własny rachunek, możesz podążać za głosem intuicji i boskiego przewodnictwa.
Współpracujemy z Tobą i lojalnie stoimy u Twego boku, zapewniając Ci sukces w każdej dziedzinie. Przedsiębiorca, może chcesz tutaj coś zmienić w swoim życiu zawodowym i chcesz postawić zdecydowanie na siebie. Masz w tym cel, nie lubisz pracować, być może być podporządkowanym, dać się podporządkować komuś, prawda? Tutaj praca na własny rachunek i tutaj cię ciągnie w tą stronę. Może chcesz właśnie założyć swój biznes, otworzyć, prawda, jakąś działalność gospodarczą. Ale zobaczmy, tutaj sytuacja się polepszy, jak najbardziej. Tutaj idzie wszystko w dobrą stronę, ale coś musi być na rzeczy, skoro tutaj anioły mówią, że idzie ku lepszemu, czyli być może coś dzieje się niekorzystnego albo wcześniej coś zadziało się niekorzystnego. Zobaczymy tutaj, sytuacja się polepszy. Ja może jeszcze tu zajrzę w książeczkę, żeby przeczytać. Anioły pragną Ci uświadomić, że obecna sytuacja wydaje się być dość trudna. No właśnie, musisz mieć jednak na uwadze, że wkrótce się ona poprawi. Może to zająć nieco czasu, a przed Tobą jest prawdopodobnie dość dużo pracy, ale wysiłki, jakie włożysz, będą <clears throat> tego warte, a wiele rzeczy ulegnie znacznej poprawie. Nie jest to moment, w którym powinieneś rezygnować, czyli widzisz tutaj już anioły mówią ci, żebyś się nie poddawał, żebyś się nie poddawała i nie rezygnować z nadwątlonych czy przyjaźni, czy niełatwych związków. Może tutaj też, czy jakaś spółka z kimś, czy jakaś fuzja, prawda, tutaj może ktoś ci jest potrzebny, może sam nie dajesz rady i potrzebujesz stworzyć jakiś zespół z kimś, też tutaj coś takiego może być. Dla nich wciąż istnieje nadzieja na przyszłość. Podążaj za swoim sercem i kontynuuj pracę nad stworzeniem w przyszłości związku partnerskiego, w którym obie strony będą spełnione i szczęśliwe. Może tutaj chodzi o tą współpracę, to już musisz sobie tutaj też dopasować, a może po prostu chodzi o te dwie tutaj sfery Twojego życia, tą zawodową, a zarazem i tą prywatną, tych relacji osobistych, prywatnych. Może jesteś w układzie z kimś, <clears throat> czy Twój partner może się nie zgadzać, może tutaj nie chce Ci doradzać albo odradza Ci pewne Twoje posunięcia i Ty tutaj no, nie zgadzasz się, Ciebie ciągnie Cię bardzo do czegoś, żeby być niezależnym, żeby wyrwać się spod presji kogoś. Tutaj mówimy o tą sferę zawodową, ale zobaczmy. Sytuacja się polepszy, jak tutaj, <clears throat> przepraszam kochani, łyk kawy. Jak dużo mówię, ten głos mi tak siada. Także zobaczmy, jak tutaj karty Kipera, one się tutaj wypowiedzą. Zobaczmy, sytuacja się polepszy, o co tutaj chodzi. Pokój stołowy, łaskawy pan i karta stanu małżeńskiego. No właśnie, może tutaj chodzi o Twoją relację z mężczyzną, z którym jesteś, prawda? Może to być osoba starsza, ale która ma wiedzę, pewną wiedzę i tutaj ten pokój stołowy, on pokazuje, że na pewne sytuacje trzeba poczekać do 4 tygodni, na przestrzeni tutaj miesiąca. Może coś się wyklaruje, coś się wyjaśni, może pójdziesz tutaj właśnie w tą dobrą, dobrą stronę. I też tu są Twoje odczucia, to jest całe też Twoje wnętrze. Tu możesz borykać się z pewnymi takimi, zderzać się z pewnymi sytuacjami, za i przeciw, rozważasz, prawda, bierzesz tutaj różne te wydarzenia, pewne rozmowy związane z tym tematem, który Cię tutaj tak zabsorbuje, który Cię tak wciągnął i na czym Ci zależy. Ale to też może, jeżeli nie jest to Ta sfera zawodowa tutaj, to może masz pewne oczekiwania względem twojego partnera, z kim no, chcesz coś stworzyć, prawda? Zacieśnić te więzy tutaj. Być może tutaj też oczekujesz na propozycję małżeńską, może chcecie razem zamieszkać, ale tutaj te karty są dość pozytywne, czyli sytuacja się polepszy, idzie ku dobremu, czyli jest tutaj no, ta energia bardzo sprzyjająca, bardzo dobra w danym temacie, który ci tam zaprząta głowę, o czym bardzo myślisz, nad czym ci bardzo zależy. Zobaczmy tutaj ta karta przedsiębiorca, prawda, czyli to samo zatrudnienie. Zobaczmy jeszcze, ja sobie tutaj przeczytam przedsiębiorca, <clears throat> żebyście Państwo tutaj mieli jasność. 79 strona już. <clears throat> Ta karta pojawiła się, ponieważ znakomicie nadajesz się do samozatrudnienia. Masz odpowiednie pomysły, zapał i samodyscyplinę, których wymaga takie przedsięwzięcie. Wahasz się przed zrobieniem tego kroku, ponieważ wątpisz w siebie, no i właśnie tutaj oczekujesz jak gdyby wsparcia. Anioły zapewniają cię, że masz wszystko, czego potrzeba, żeby odnieść sukces. Jako przedsiębiorca będą cię prowadzić i wspierać na tej drodze i jeśli tylko na niej wytrwasz, z pewnością odniesiesz sukces. No właśnie. Ale pamiętajmy, że każdy z nas ma wolną wolę i czy pójdziemy zgodnie tutaj z przekazem od aniołów, które dają nam ogromne wsparcie, no to już my sami tutaj decydujemy, ale wszystkie znaki na niebie mówią, że tak, że wytrwasz, prawda? Czyli tutaj musisz uwierzyć w siebie. Twój pomysł założenia firmy jest słuszny. Zacznij sobie dorabiać, realizując swój pomysł na firmę, a w końcu stanie się ona głównym zajęciem. W sferze pracy zawodowej niech poprowadzi Cię głos intuicji. Pracuj z najwyższym zaangażowaniem nad sukcesem swojej nowej firmy. Bardzo fajna tutaj karta, ale zobaczmy właśnie, jakie tutaj wsparcie będzie z energii tutaj tych kart Kipera.
<clears throat> Popatrzmy, jakie tu karty się pokażą. Przedsiębiorca, o co tutaj chodzi? Osoba fałszywa. Obawiasz się kogoś. Obawiasz się kogoś. Może z jakiejś osoby, ale zobaczmy dalsze karty. Osoba wojskowa, czyli to jest ktoś konkretny, ktoś, kto chce wprowadzić ład i porządek. Tutaj nie ma zmiłuj się. Troski i nieprzyjemności. No właśnie, ty musisz uwierzyć w siebie, ale wiesz co, masz już tutaj podpowiedź od kart, osoba główna. Jeżeli nie jest to twój partner, jeżeli być może, bo tutaj pokazała się osoba główna płci męskiej, czyli jest to energia męska. Być może pewne sytuacje w podejmowaniu tych kroków do zrealizowania tego, czyli poruszenie właśnie rozmów z tym kimś, z kim coś chcesz stworzyć, komu opowiadałaś o swoich posunięciach, o swoich zamierzeniach. Może ta osoba, tak jak mówiłam na początku, może ona ci odradzała, może wydawało ci się, że nie jest ci przychylna, ale wielkie, wielkie szczęście idzie do ciebie. Tutaj ta karta, ona jest bardzo dobrym omenem, ona neutralizuje, jeśli chodzi o pojawienie się negatywnych tutaj kart w rozkładzie. Na pewno były ciężkie rozmowy, trudne, trudne sytuacje, ale może też i nie tylko ze strony twojego partnera, osoby, z którą no, dzielisz życie, prawda? Może tu chodzi o urzędy, może napotkałeś się na pewne problemy, pewne utrudnienia, ale Czas tutaj sprzyja ci. Tu rozwija się coś powoli i jeżeli nie jest na obecną chwilę tak, jak myślisz, że wszystko jest pod górę, to tak jak powiedziałam, daj sobie czas, nie rezygnuj z tego, na czym ci tutaj bardzo, bardzo zależy, bo w przeciągu 4 tygodni ta sytuacja się polepszy, uda ci się tutaj wielkie szczęście. Wielkie szczęście, karta, która tutaj neutralizuje te złe wiadomości. I może ty też czujesz intuicyjnie, kim jest osoba fałszywa. Ktoś, kto ci nie życzy. Może to jest ktoś, kto ci źle doradza, ktoś, kto jest w twoim otoczeniu. Mogą to być czy fałszywi przyjaciele, czy koleżanki, czy koledzy, po prostu nieodpowiednie osoby, które ci doradzają. Ty masz tutaj kierować się intuicją i powiedziałabym, że stawiać na swojego partnera, stawiać tutaj na swojego partnera. Może też ktoś ci tutaj doradzi z rodziny, może ktoś starszy, ktoś, kto jest taki łagodny, ktoś, kto ma naprawdę dużą, dużą wiedzę. Porozmawiaj z kimś takim. Może to być wujek, może to być starszy brat, a może po prostu twój partner też tutaj coś takiego jest. Ale są pewne zawirowania, są pewne niejasności, są sytuacje, w których możesz się gubić. Zobaczmy jeszcze tutaj tarotem, sprawdzimy, sytuacja się polepszy. O co tutaj chodzi, co tarot chce powiedzieć. Kochani, muszę Wam coś pokazać. Mój kot pogryzł mi kartę. Zostawiłam rozłożony na ławie. Niestety mój młody kotek dorwał się do kart i mi potargał, pogryzł. Zobaczmy, sytuacja się polepszy. Sytuacja się polepszy. O co tutaj chodzi?
Paź mieczy, no właśnie. Tu trzeba będzie oprzeć się o argumenty, zdobyć może właśnie więcej wiedzy, uwierzyć w siebie, więcej jak gdyby wiary i optymizmu. Ty nie ufasz komuś, ty nie ufasz komuś z twojego otoczenia. I to widać na tych kartach. Z tymi, z którymi świętujesz, radujesz się, cieszysz, być może przy spotkaniach, przy kawce, przy winku, coś tutaj się takiego pojawia, czy to przy spotkaniach rodzinnych. Ale jest karta słońca, tutaj tu się wszystko wyjaśni, tu poukłada ci się wszystko. Tutaj idzie naprawdę, sytuacja się polepszy i tutaj anioły zdecydowanie, no tutaj pokazują ci, mają dla ciebie dobrą wiadomość, żebyś cieszyła się, radowała. Być może jesteś nieufna troszeczkę, musisz zdobyć więcej tych informacji w tym paziu mieczy. Jesteś taka nieufna, badasz, obserwujesz, dużo śledzisz w internecie, prawda, na mediach tutaj, być może poprzez takie i nawet różne sytuacje, prawda, wychodząc, czy to z domu, czy wpadasz na osoby ci znajome, które są w temacie i jesteś tutaj nieufna, tak jak mówię, może tutaj ktoś ci tak doradza i masz jak gdyby nie wiesz, jaką podjąć decyzję, ale ty masz się kierować intuicją. No i masz iść za głosem intuicji, bo tutaj no, boskie przewodnictwo cię tutaj prowadzi. I tutaj no, opiekunowie duchowi tutaj współpracują z tobą. No. Także jest ci tutaj zapewniony, gwarantowany sukces. Także tutaj wszystko się wyjaśni, tylko musisz jeszcze poczekać. Być może jeszcze musisz zdobyć na jakieś inne, może poboczne tematy, więcej tych informacji. No i tutaj może trzeba otwarcie porozmawiać. No, otworzyć się na postawy też innych, ale obstawać przy swoim, kierować się intuicją, bo dobrze czujecie. Zobaczmy ten przedsiębiorca tutaj. No właśnie. Tutaj chodzi o współpracę, o umiejętne prowadzenie rozmów, jak najbardziej, o podpisanie.
No i dogadanie się właśnie, szóstka kielichów, czyli to jest takie związek przyjacielski. Może tu chodzi o twojego partnera właśnie. I karta głupca. <clears throat> Nowy początek. Tutaj musisz pójść na żywioł, nie obawiać się. Ty dobrze czujesz, ty tutaj naprawdę ciągnie cię w tą sferę. Nie wiem, co to może być, jaka to ma być działalność tutaj. Może coś związane nawet z dziećmi, nie wiem, może tutaj, tu już abstrahuję, może ktoś chce założyć przedszkole, współpraca z dziećmi, nie wiem, żłobek, czy prywatne przedszkole, prywatny żłobek, też coś takiego, może praca z dziećmi, z małymi dziećmi, prawda? Też tutaj takie sytuacje mogą się pojawić. Królowa Buław, masz się nie oglądać na innych, tylko masz ruszyć do przodu. Królowa Buław, ona pokazuje, że dasz radę, ogarniesz całą tą sferę tutaj związaną, czy to z dokumentami, z urzędami, poradzisz sobie. Poradzisz sobie i zaczynasz nową drogę tutaj kariery, będziesz się rozwijać, tutaj będzie bardzo korzystne stworzenie dla siebie dobrych, fajnych warunków. Ale nie przejmuj się, nie zamartwiaj się. Być może, tak jak powiedziałam, odsuń się od osób, które wiesz, że nie są życzliwe, że może tam gdzieś coś kombinują, prawda?